Gmina Bystrzyca Kłodzka zamierza do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku przeprowadzić modernizację odkrytego basenu zlokalizowanego na Górze Parkowej. Na ostatniej sesji podjęto decyzję o przeznaczeniu stu pięćdziesięciu tysięcy złotych na uprzątnięcie terenu.
W tej chwili zrobiliśmy wizję w terenie, była tam pani wiceburmistrz, był prezes Zarządu, Zarządu Usług Komunalnych, był też pan dyrektor Romek Bogdał z Bokisu, parę jeszcze innych osób i okazuje się, że możemy systemem gospodarczym w tym roku zrobić prace rozbiórkowe, prace ogrodzeniowe i właśnie te sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, które zostało teraz przez radnych zaopiniowane pozytywnie w zmianach budżetowych, mam nadzieję, że w tym roku to wystarczy. Natomiast też myślimy później o gotowych kontenerach, czy to na szatnie, czy to na toalety, prysznice, żebyśmy nie musieli wchodzić w budowę. Zastanawiamy się, bo jest to basen jeszcze przed, wybudowany przed drugą wojną światową i na pewno musi być tam gdzieś studnia, która zasilała basen wodę, a jeśli takiej nie znajdziemy, to myślimy może o wywierceniu innej, tak abyśmy, oczywiście z uzdatnia-, stacją uzdatniania wody, tak abyśmy nie musieli płacić za wodę.
Za basenem tęsknią mieszkańcy Bystrzycy Kłodzkiej, którzy pamiętają, jak uczyły się tam pływać ich dzieci lub oni sami.
Mieszkańcy sobie nie zdają z tego sprawy, że funkcjonowanie okresowego basenu, czasowego, prawda, jakim jest u nas lato, łączy się z bardzo ogromnymi wydatkami. Nigdy te wydatki nie zwrócą się i utrzymaniem przede wszystkim tego basenu. Nigdy one się nie zwrócą, nawet jeżeli będziemy sprzedawać bilety wejściowe na, na teren basenu. Natomiast wiem, że dla mieszkańców nie tylko samej Bystrzycy, ale też i okolicznych miejscowości, ten basen to jest sprawa ich młodości. Tam spędzali swój czas, więc to jest takie bardzo dla nich ważne miejsce, bo przypominające właśnie tą młodość. No i myślę, że tylko też i z tego powodu, wiedząc o tym, że ekonomicznie nie jest to uzasadnione utrzymywanie takiego basenu, ale myślę, że z tego powodu pójdziemy w taki sposób. Oczywiście mieliśmy zupełnie inne zamierzenia budowy nowego basenu, natomiast no nie ukrywam, że powódź z ubiegłego roku z września pokrzyżowała nam te plany.
W planach jest także budowa krytej pływalni przy szkole podstawowej numer dwa. Obecnie miasto będzie remontować placówkę, a dzieci na okres około roku będą musiały korzystać z innego budynku. Kolejnym etapem będzie poszukiwanie zewnętrznego finansowania na kryty basen.